Witam serdecznie, to już ostatni odcinek serii Zamień bojler na kaloryfer. Mam nadzieję, że przećwiczyliście sumiennie trzy poprzednie odcinki. Dzisiaj coś specjalnego, coś innego, lekkie wyzwanie. Zapraszam i pamiętajcie, że kaloryfer to komfort i mniejsze ryzyko zachorowań. Zapraszam. Allachy, spinanie mięśni brzucha z wyciągiem górnym. Złap pewnie uchwyt, po czym zajmij stabilną pozycję. Ręce umieść przy samej głowie, pozostaw je nieruchomo. Ruch wykonuj płynnie przez cały okres wykonywania ćwiczenia. W momencie maksymalnego spięcia mięśni brzucha wykonaj wydech, po czym płynnie powróć do pozycji wyjściowej, postaraj się utrzymać stabilną pozycję. Unoszenie nóg w zwisie na drążku. Chwyć drążek nachwytem na szerokości barków, po czym ustabilizuj pozycję. Unikaj wpadania w wahadło. Unoś nogi do góry jednocześnie, delikatnie zginając je w kolanach. W momencie maksymalnego napięcia mięśni brzucha wykonaj wydech. Powróć do pozycji wyjściowej, nie dotykając nóg podłoża. Skłony boczne na ławeczce. Przyjmij stabilną pozycję na ławce skośnej, ręce ułożone przy klatce piersiowej. W momencie maksymalnego odchylenia tułowia do tyłu po skosie wykonaj wdech. W momencie powrotu do pozycji wyjściowej i maksymalnego spięcia mięśni brzucha wykonaj wydech. Scyzoryki. Ćwiczenie wykonujemy na płaskim podłożu. Ręce i nogi wyprostowane. Jednocześnie unoś ręce i nogi i w momencie maksymalnego spięcia mięśni brzucha wykonaj wydech, po czym wróć do pozycji wyjściowej. Podczas wykonywania ćwiczenia zwróć uwagę na zachowanie prostych rąk i nóg przez cały okres wykonywania ćwiczenia. Przenoszenie nóg w zwisie na drążku. Chwyć drążek nachwytem na szerokości barków. Płynnym ruchem przenoś lekko ugięte nogi z jednej na drugą stronę. W momencie rozpoczynania przenoszenia nóg wykonaj wydech. Postaraj się zachować stabilną pozycję przez cały okres wykonywania ćwiczenia. To był ostatni odcinek serii Zamień bojler na kaloryfer. Jeżeli udało Wam się wykonać prawidłowo wszystkie ćwiczenia, gratuluję. Jeżeli nie, pamiętajcie, że tylko regularny trening pomoże osiągnąć Wam upragniony cel. Żyjcie zdrowo. Pozdrawiam, cześć.